Pragniemy bliskości i miłości. Jednak coraz trudniej jest stworzyć ciepły, bezpieczny i zdrowy związek. Boimy się zranienia, zdrady, bo mamy też za sobą takie doświadczenia. Albo wychowywani byliśmy w domach, w którym nie było z kogo brać przykładu. Nie wiemy, jak budować zdrowe relacje. Z niskim poczuciem własnej wartości wchodzimy w związki z nadzieją, że ktoś wreszcie prawdziwie nas pokocha. Ale sami tej miłości nie potrafimy dać. Nie potrafimy, bo nie kochamy siebie. Czujemy się niewystarczający. Wchodzimy w relacje ten często z lęku przed samotnością. Nazywam się Joanna Mielniczuk, jestem psychologiem i pomagam budować silną i zdrową psychikę. Zasubskrybuj kanał, jeżeli temat rozwoju osobistego i psychologii Ciebie interesuje. Każdy z nas w pewnym momencie życia jest sam. Chyba że wchodzisz w związki na zakładkę, bo boisz się poczuć samotność. Najgorsze, co może być, to dla ciebie nie mieć nikogo obok. Osoby, które boją się tego, mają głębokie doświadczenie samotności z dzieciństwa. Czuły ogromne cierpienie z tym związane, dlatego za wszelką cenę unikają takich sytuacji. Wolą być z kimkolwiek, byle tylko nie być samemu. Jeżeli tobie jest z tym trudno, to pomyśl, kiedy w swoim życiu czułeś się samotny, przeraźliwie samotny. Tak samotny, że bałeś się być sam w domu, bałeś się zasnąć. Bałeś się zrobić coś samodzielnie. Czułeś taką samotność, że to aż bolało fizycznie. W jakich momentach w życiu czułeś się opuszczony? Kiedy boisz się być sam, możesz wchodzić w toksyczne związki. Być uzależniony od bycia z kimś. Za wszelką cenę chcesz mieć obok kogoś, bo wydaje ci się, że bez drugiej osoby nie jesteś nic warty, że sobie nie poradzisz. Tkwisz w takim razie w nieszczęśliwej relacji, bo gorzej jest być samemu. Godzisz się na to, co ci nie odpowiada i czujesz się coraz bardziej samotny, bo samotność uderza najbardziej w relacjach.
Najtrudniej jest być samotnym wśród ludzi. Zróbmy więc ćwiczenie i sprawdźmy, jakie masz przekonania dotyczące samotności, bycia samemu. Weź kartkę i długopis i dokończ intuicyjnie takie zdania. Gdy jestem sam, gdy jestem sama. Wypisuj wszystko, co przychodzi do głowy. I drugie zdanie. Czuję się samotny, czuję się samotna, gdy. I tak samo. Niech to popłynie. Jakie uczucia się pojawiają? Jakie myśli? Jakie może skojarzenia, wspomnienia, jakieś sytuacje z Twojej przeszłości? Czy doświadczyłeś jako dziecko rozłąki z opiekunem? A może Twój opiekun był niedostępny emocjonalnie dla Ciebie? I stąd wynika poczucie samotności. To wszystko ma wpływ na to, jak teraz się czujesz. Długotrwała samotność ma negatywny wpływ na zdrowie, a najgorsza jest dla dzieci. Czasem samotność odczuwa każdy, ale dotyczy to głównie sytuacji, kiedy myślimy o starości albo chorobie. Czasem można mieć takie poczucie osamotnienia, ale jeżeli nie potrafisz być sam, to może to przybierać nawet formę fobii. Samotność dotyczy bardziej sfery fizycznej, brak ci fizycznie kogoś, tego kontaktu z drugą osobą, a osamotnienie dotyczy bardziej sfery psychicznej. Brakuje ci relacji, brakuje ci więzi emocjonalnej. Brakuje ci kogoś pod kątem psychicznym. W wyniku pandemii nasiliły się przypadki doświadczania takiego lęku, kiedy było się odizolowanym, kontakt był ograniczony. To po czasie ten brak kontaktu zaczynał mocno doskwierać, zaczynał odbijać się na psychice. Wtedy doceniliśmy wartość relacji, tak jak zazwyczaj doceniamy coś, kiedy zaczyna nam tego brakować. Jesteśmy istotami społecznymi, potrzebujemy ludzi do życia. Potrzebujemy więzi, bo więź umożliwia przeżycie. Jako niemowlęta szukamy tej więzi, aby być bezpiecznymi. Jak ktoś zaopiekuje się nami, to przeżyjemy.
Po kilku miesiącach zaczyna się pojawiać lęk separacyjny. Na przykład kiedy mama wychodzi z pokoju, z domu, dziecko boi się, że zostaje opuszczone na zawsze, że nikt się nim nie zaopiekuje. Dziecko nie ma poczucia czasu i oddalenie się opiekuna budzi ogromny niepokój. Z czasem uczymy się, że mama wraca i przystosowujemy się do tego, że jest ta rozłąka, jest oddzielenie i jest ponowne przybliżenie się, jest ten powrót. Lęk przed samotnością dotyka najczęściej osób, które na wczesnym etapie życia miały zerwaną więź, na przykład poprzez pobyt w szpitalu, swój czy rodzica, albo ta potrzeba więzi, potrzeba bliskości nie była zaspokojona w pełni. Na przykład mama miała depresję poporodową i odsuwała się od dziecka, odrzucała dziecko. Czasem jest też w drugą stronę, że mama nie daje się dziecku oddalić od siebie, nie daje jemu tej przestrzeni, nie daje samodzielnie sobie radzić. Wtedy takie dziecko dorasta w poczuciu, że bez tej drugiej osoby sobie nie poradzi. Taka dorosła osoba traktuje partnera jako swoją ochronę. Czuje niepokój, gdy nie ma kogoś obok. Ma myśli, że jak zabraknie tej drugiej osoby, to ona sobie nie poradzi, nie przeżyje. To są takie dziecięce lęki. I wtedy używa się tej drugiej osoby, żeby siebie chronić. Kiedy zostaje sama taka osoba, to czuje się źle, ma poczucie porzucenia, lęk, poczucie pustki wewnętrznej. Mogą się pojawiać ataki paniki. Ale gdy jest w związku, to często staje się zależna od drugiej osoby, staje się kontrolująca, zaborcza. To pomaga jej zmniejszyć sobie poczucie napięcia, bo im więcej wie, kiedy ma wpływ na wszystko, to pewniej się czuje. Samotność kojarzy się jej z czymś negatywnym, ale to dopiero w byciu samemu można poznać siebie, można doświadczyć siebie, zmierzyć się z tym, co przeżywamy, kiedy nie zagłusza się tych trudnych emocji kontaktem z innymi ludźmi, używkami, związkami czy pracą. Konfrontacja z tym Czego się boisz, pomaga poradzić sobie z tym. Każda relacja ma pewną dynamikę i czasami się oddalamy od siebie, czasami jesteśmy bliżej. To jest naturalny proces. Taki taniec oddalania się i przybliżania. Kiedy czujesz, że przy tym oddalaniu się pojawia się niepokój, przyjrzyj się temu. Czego ten lęk dotyczy? Czy boisz się porzucenia? Boisz się, że ktoś odsuwa się od ciebie, bo nie jesteś wart miłości? Boisz się, że jak będziesz sam, to twoje życie nie będzie miało sensu, że ty sobie nie poradzisz? Te wszystkie obawy mogą mieć swoje źródła w doświadczeniach. Poszukaj ich tam. Być samemu nie zawsze oznacza być samotnym, a być w związku nie zawsze oznacza być bezpiecznym. Pierwszy krok do zmiany to świadomość tego, w jaki sposób Twoje doświadczenia wpłynęły na Ciebie i Twoje życie, Twoje funkcjonowanie w relacjach, na Twoje przekonania, na Twoje zachowania, reakcje. Odważ się pobyć sam i bądź uważny na to, co się w Tobie dzieje. Może pojawią się jakieś wspomnienia, skojarzenia. Pobądź z tym, przyjrzyj się temu. Kiedy przestajemy od czegoś uciekać, unikać tego, czego się boimy, to przestaje to być aż takie straszne. Dziękuję Ci za obecność, za obejrzenie filmu do końca. Jeżeli podobał Ci się dzisiejszy temat, to zostaw łapkę w górę i zostaw komentarz po sobie. Dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia jutro. Pa!